Myślę, że teraz bardzo dużo czasu na pracę poświęca Krystian Ochman, który już niebawem będzie reprezentował nas w Turynie. Czy już wiadomo, jak będzie wyglądał jego występ od strony choreograficznej?
Już jest ułożona choreografia, już jest nagrana. Wydaje mi się, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Jest naprawdę magicznie, zjawiskowo. Tyle mogę powiedzieć, ale myślę, że każdy tą prezentację zapamięta.
A ile osób będzie na scenie? Czy będzie tylko Krystian, czy będą mu towarzyszyć także tancerze?
Będzie tak, jak jest w regulaminie Eurowizji, więc nie zdradzę tu żadnej tajemnicy. Prócz artysty może być 5 osób, więc te 5 osób tam będzie.
Czyli wykorzystujemy do maksimum tutaj ilość, że tak powiem, ludzi.
Tak, staramy się, będzie czterech tancerzy, więc będzie show takie, jak powinno być.
Jak oceniasz szanse Krystiana? No bo mówi się także, że mimo wszystko Eurowizja jest poniekąd też konkursem politycznym. Wiemy, że reprezentować swój kraj będzie też reprezentant Ukrainy.
Tak, oczywiście, że zdaję sobie z tego, że Ukraina będzie faworytem, ale myślę, że Polska też się dobrze zaprezentuje. Uważam, że Krystian jest artystą wrażliwym i ten głos jest absolutnie magiczny, więc ta polska prezentacja zostanie zapamiętana i każdy znajdzie coś za siebie. Przepiękny głos, też piękną choreografię, piękny wizual, niesamowity klimat tego utworu.